Czy kiedykolwiek marzyłeś o byciu e-sportowcem? Daj znać w komentarzu, bo ten wyjątkowy gryzon, czyli Hitscan Hyperlight, z pewnością Ci w tym pomoże. To co najważniejsze to to, że waży on trzydzieści dziewięć gram i producent osiągnął to dzięki temu, że nie mamy tutaj żadnych zbędnych bajerów, nie mamy tutaj R G B, nie mamy tutaj nawet od spodu takiej szybki, bo liczy się po prostu każdy gram, żebyście mogli w trakcie gry komfortowo machać ręką i nie męczyć nadgarstka. Ale oczywiście ważne są również technikalia i tutaj znajdziecie w środku sensor PixArt P A V trzy trzy dziewięć pięć oraz switche optyczne Omron na lewym i prawym przycisku. Myszkę możecie podłączyć kablem U S B C, ale żeby osiągnąć jej pełną wydajność i bezprzewodowość, musicie użyć takiego dongla osiem K, dzięki czemu będziecie mieli osiem tysięcy polling rate'a oraz responsywność na poziomie zero przecinek jeden dwadzieścia pięć milisekundy. Pomimo tego, że jest tutaj nieduża bateria, no bo wiadomo, trzeba utrzymać tą niską wagę, to czas pracy baterii na bezprzewodowym podłączeniu wynosi aż siedemdziesiąt pięć godzin. Myszkę możecie kupić na Hard P C i w zestawie dostaniecie tam dodatkowe ślizgacze oraz dołączony ten dongiel osiem K za czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Dajcie znać, w jakiej grze wy byście rozwalili taką myszkę.